Zaczynamy najbardziej eksperymentalny odcinek Greg Albrecht Podcast do tej pory, który jeszcze nigdy do tej pory nie miał miejsca. I w tym odcinku znajdujemy się na sali, w której jest dobre kilkadziesiąt osób na nieoficjalnym spotkaniu klubu Greg Albrecht Podcast i spółka. Jest tutaj mnóstwo niesamowitych gości i oczywiście, gdy byli w podcaście, nie miałem okazji zadać im wszystkich pytań, które chciałem im zadać. W związku z tym będę teraz odpytywał na wyrywki po kolei wszystkich gości, którzy aż się palą do tego, żeby odpowiadać. Zastanawiam się, od kogo zacząć. Może zacznę od Pawła, bo on tak wygląda pełen energii, w dobrej energii. Ja ci, ja ci przekażę mikrofon, jak zadam pytanie, dobra? Pawle, powiedz mi, mamy teraz taką, mieliśmy taką sytuację wczoraj, wiesz, odwołane wydarzenie z dnia na dzień. I tak sobie pomyślałem, to jest taka typ sytuacji kryzysowej, w której no, czasem się znajdujemy, jak prowadzimy biznes. Jak sobie sensownie poradzić, z twojego doświadczenia, może miałeś taką sytuację niespodziewanego zwrotu akcji, jak sobie w takiej sytuacji byś poradził ty?
Opanować nerwy, powiedzieć: Boże, ty się tym zajmij, to daje dystans do tego, żeby opanować nerwy, a później przyjąć, co świat przynosi.
No i chyba tak się właśnie wczoraj wydarzyło. Dobrze, ale a zadam to same, to samo pytanie Agnieszce, która była ratownikiem tego wydarzenia. O, masz, masz swój mikrofon.
Co mam ro- co robimy w takiej sytuacji, co powinniśmy zrobić? Takie jest pytanie? Mm, wiesz co, ja lubię takie sytuacje, to było pierwsze. One mi dają energię. Ja się wczoraj świetnie czułam w tym wszystkim. Oczywiście no, musisz mieć zasoby i możliwość w ogóle, żeby się w tym odnaleźć, ale y, poczułam taki zew, że y, trzeba pomóc. Y, wiem, że mam dookoła siebie sprawdzonych partnerów i po prostu y, ufam im dalej, tak jak im ufam do tej pory.
Mhm. Jarek, powiedz, ty jesteś człowiekiem, który bardzo dobrze wszystko planuje. Ja widzę, że masz wszystko zawsze zaplanowane. Jak to jest, jak osoba, która ma, lubi mieć wszystko zaplanowane, doświadcza nie sytuacji niespodziewanej i jak się, jeżeli ktoś mniej lubi mieć sytuacje nietypowe, to jak sobie wtedy poradzić w takiej sytuacji?
Yy, wdrażasz plan B?
Nie, no ale nie zawsze jest, nie zawsze jest plan A i plan B, bez przesady. Dobrze, że tak wygląda na zewnątrz, że wszystko jest planowane. Bardzo mi się, bardzo mi się to podoba, ta informacja. Znaczy ja sobie tak myślę, że w takiej sytuacji, no to co, no to przełączasz jako lider, powiedzmy, no to przełączasz się na tryb autorytarny i działasz szybko i zdecydowanie. No i trzymasz kciuki, że robisz to w dobrym kierunku. Ja gdzieś tam jakąś taką personalną e, sytuację miałem w firmie e, kiedyś tam.
Opowiedz.
Tak? Serio?
No pewnie, no konkrety, konkrety.
No to tak, ale nie, bo jeszcze będą słuchali w firmie, ale no będzie bez nazwisk. Chodzi o to, że ktoś z zewnątrz gdzieś tam wysyłał po całej firmie no takie wiadomości, że tak powiem, krzyw, krzywdzące, tak, że my jesteśmy tacy, że ci są tacy i tak dalej. Generalnie skoń... no i trzeba było za, zabadać, zbadać temat, czy to wewnątrz zespołu coś się dzieje, czy nie, bo to poszło bardzo szeroko. Teraz tak kluczę, żeby za dużo szczegółów nie powiedzieć. W każdym razie rozmowy jeden na jeden, kto, co i tak dalej, wyszło na to, że na końcu, że to z zewnątrz osoba, złamane serce do jednej z pracownic, tak? Um, no ale i mściła się, że tak powiem, jakby na całej firmie, że wy jesteście tacy, ona jest taka i, i tak dalej, nie? A to było tak, że wiesz, siedzieli wszyscy w firmie i mówili, no patrzyli, że no nie jesteśmy tacy źli i tak dalej. No więc wtedy musisz działać, to były godziny, tak? To już nawet nie dni. I wtedy wypytujesz, działasz, dajesz komunikat i komunikacja jest bardzo ważna.
I w jaki sposób rozwiązaliście tę sytuację? Bo mnie na szczęście tego typu oczernianie na dużą skalę się nigdy nie, nie zdarzyło, ale pewnie się zdarza w różnych sytuacjach. Słyszałem takich sytuacji trochę. To jakie były najważniejsze elementy w tej sytuacji?
No, badasz sytuację jak jest, czyli rozmawiasz z wszystkimi zamieszanymi, tak? Wszystkie nazwiska, które się pojawiły, wszystko kto co słyszał, jak słyszał, no to zbierasz te informacje. No to jest standardowo, zbierasz informacje, co jest, później znajdujesz rozwiązanie i je wdrażasz. Ale no w sytuacjach kryzysowych, no to jest, to nie było tak, że chodź, zbierzmy się i ustalmy, co robić. To jest bach, to działasz, włączasz się jak w tryb autorytarny, tak jak, nie wiem, rząd Chin z tym wirusem, co się nazywa tak jak piwo, których, którego piwa sprzedaż spadła trzydzieści siedem procent z tego, co słyszałem. No to też bach, ciach, nie pytasz się nikogo, tylko wdrażasz i, i, i trzymasz kciuki, że, że to działa.
Iza, jaka była najbardziej niesamowita sytuacja kryzysowa, o której możesz opowiedzieć, która się wam kiedyś przydarzyła w biznesie i jakie, jak, ją, jak z niej wyszłyście, wyszliście?
Ja chyba oddzielam sytuacje kryzysowe biznesowe od prywatnych i tak jak Agnieszka, dla mnie każdy kryzys to zawsze jestem w stanie znaleźć coś pozytywnego, znaleźć w tym energię i I właściwie nie wiem, no, nie przypominam sobie takiej sytuacji, w której rzeczywiście bym była załamana. To, co mnie załamuje, to ludzie. I y, czasami, nie wiem, zawód na człowieku, y, na partnerze biznesowym, y, no to, to mnie rzeczywiście łamie. I nie wiem, zawodowo najtrudniejszą sytuację, którą miałyśmy, to było po półtora roku działalności, właściwie po roku, gdzie podpisałyśmy umowę jako firma, która istniała, nie wiem, no naprawdę niedługo na rynku. Też nie miałyśmy dużego doświadczenia. Podpisałyśmy umowę z wielką korporacją, gdzie zobowiązałyśmy się na dostawę kilkunastu tysięcy produktów do osiemdziesięciu sklepów na terenie całej Polski. Natomiast no, nie miałyśmy pieniędzy na prawnika, świadomości w ogóle, że ktoś może mieć złe intencje, po czym się okazało, że w umowie były zupełnie inne zapisy, że wiele rzeczy jest na nasz własny koszt, po czym się okazało, że to nie jest zakup tylko komis tak naprawdę, tylko zapisany w taki sposób, że w ogóle w życiu tego takiego błędu już nie popełnimy i praktycznie o mały włos nie zniknęłyśmy z powierzchni ziemi. Ale dzięki temu na przykład wolę angażować się w małe inicjatywy i w, w szczere układy, bo to nie tylko firma mnie zawiodła, ale ludzie, tak? Bo za tą firmą stały osoby, które mówiły jedno, a później wydarzyło się drugie, więc, więc no, od tego czasu nie miałyśmy kryzysu, pozbierałyśmy się jakoś i teraz na pewno mam dużo większy dystans nawet do najwspanialszych rzeczy, które wydają, wydają się po prostu niesamowite, to ja tak troszeczkę jednak, tak, no na, na chłodno.
Czyli jak pojawia się jakaś fantastyczna rzecz, to przyglądasz się, czy to nie jest zbyt piękne, by było prawdziwe.
Nie, ja się, ja się cieszę, ja się cieszę, ale zanim podejmę jakby decyzje, które będą miały swoje konsekwencje w przyszłości, zawsze konsultuję się z prawnikiem albo z osobami, którym zawodowo ufam, że myślą analitycznie i, i nie jest to moja subiektywna ym, opinia, bo ja też mam tendencję do tego, że ja się zachwycam, tak? Zatyka mnie i po prostu jedziemy, robimy i to ma swoje plusy, no ale też może mieć trochę minusów, więc całe szczęście na przykład Kasia jest tutaj, która zawsze mnie stopuje <laughs> w pozytywny sposób.
Super. E, teraz Basię bym zapytał. Basiu, dobra, wypowiadaj się bez pytania.
Się wypowiedzieć bez pytania. Chociaż złamę konwencję, ale mówię, że to jest na spontanie. Ponieważ ja prowadzę biznes już dosyć długo i za mną dużo kryzysów, a jestem kobietą, single funderką i samotną osobą w zarządzie aktualnie od lat kilku, to myślę, że za sobą dużo różnych rzeczywistości i problemów. A jestem też psychologiem, więc jakby zawsze staram się, to jest, nie, to jest niefajne w ogóle być psychologiem w biznesie, w ogóle nie polecam, bo człowiek rozkminia za dużo, natomiast no tak się zdarzyło. Natomiast wydaje mi się, że to, co jest najbardziej, bo myśl, jakbym miała powiedzieć z tych wszystkich doświadczeń, kryzysu i tak dalej, co robić, co ja ze sobą robię, i wydaje mi się, że to pomaga, To myślę, że my jako przedsiębiorcy nieustannie jesteśmy narażeni na sytuacje niekomfortowe, zmienne, zmieniające się warunki i musimy balansować na granicy ryzyka i musimy sobie powiedzieć, dobra, to jest przedsiębiorczość, to jest balansowanie na granicy ryzyka, jak tego nie chcemy, nie idziemy w to, szukamy sobie innego zajęcia. Po prostu nieustannie myślę, że ten kryzys czy inny będziemy nieustannie, czy to będą ludzie, czy pracownicy, czy partnerzy biznesowi, wspólnicy, o, to jest w ogóle ciekawa historia, zawsze.
Może coś opowiesz na ten temat?
E, tak, mogę za chwilę powiedzieć, tak, ale nie za dużo, bo to idzie w eter, natomiast myślę, że zawsze, zawsze po prostu to jest pierwsza rzecz, po prostu będziemy narażeni na to ryzyko, na zmiany i trzeba to albo polubić, albo wyjść. I druga rzecz, jak już jesteśmy w tym, co robić, z mojej perspektywy, sorry, że tak preachuję, ale wydaje mi się, że, że mówię tylko o sobie, to, to, i to, to też z tym korona się zdarzyło. A propos, ja właśnie byłam niedawno w Meksyku i piłam koronę, żeby nie zapaść na wirusy tu, tamtejsze, a się okazało, <laughs> że jednak ta korona ma coś wspólnego. Natomiast adrem, myślę, że w takiej sytuacji, nawet to sobie przerabiałam przedwczoraj w związku z sytuacją właśnie tą wirusową, że trzeba sobie powiedzieć, dobra, co się kurde może najgorszego wydarzyć? W sensie, co może się stać? W sensie, co, co mnie czeka, jak to się wydarzy, to najgorsze i przygotować się po prostu na to, jak się to już wydarzy, to co ja zrobię. I wtedy, słuchajcie, jak to tak pomyślimy, to się otwierają takie niesamowite przestrzenie, jak to się już wydarzy, dobra, nie wiem, będę się musiała zwinąć z rynku, albo nie wiem, coś, nie wiem, coś jeszcze innego. Otwierają się w ogóle nowe przestrzenie myślenia, więc w ogóle polecam taką symulację, ale żeby opanować strach i sobie poradzić z rzeczywistością, nie ulec temu lękowi, no bo jednak myślę, że każdemu z nas, zwłaszcza małym przedsiębiorcom, to towarzyszy, no to to naprawdę daje ulgę, nie? W sensie, dobra, ja dopuszczam tą myśl, to się wydarzy, teraz jadę, żeby się to nie wydarzyło, ale jestem spokojny, no to nie jestem kierowany tymi moimi lękami, więc wydaje mi się, że mi to pomaga. Polecam sobie taką symulację zrobić, bo akurat, może akurat wam też to pomoże.
Super. Paweł, bo tak cię szybko zabrałem, a ty często mówisz o kortyzolu. To jest jakaś taka substancja, którą chyba bardzo lubisz.
Wow.
<laughs> Nie jest to substancja wirusowa dla wszystkich, którzy nie wiedzą, czym jest kortyzol, ale, ale to mnie zawsze ciekawi, jak rozmawiamy i mówisz, o kortyzol, trzeba jechać na wysokim kortyzolu, bo to mnie motywuje. Jaka jest, jak to jest z tym kortyzolem? Powiedz.
Większość Państwa najprawdopodobniej jesteście ćpunami kortyzolowymi. Trzeba sobie zdać z tego sprawę. Ale kortyzol to lęk i tożsamość. Jak znamy własną tożsamość, to lepiej opanowujemy lęk, łapiemy dystans. A jak znamy średni poziom kortyzolu, czyli tego, jak się hartowaliśmy przez lata wsteczne, mówię o tym, jak dochodzimy do, do tego, do tych doświadczeń, które nas prowadzą przez to, jak reagujemy w kryzysie, Bo strategia i myślenie strategiczne, a praca nad sytuacją turbulentną i kryzysową to są dwie rzeczy różne. I na pewno wszyscy są bardzo dobrymi strategami, ale później jak pojawia się kryzysowa, kryzysowa sytuacja, to musimy opanować kortyzol i własne ego. I to ja myślę, że jest związane z pewnego rodzaju równowagą między tym, jak prowadzimy własne ja i jak prowadzimy biznes, bo zawsze jest tak, że ta sytuacja stresowa dotyczy, dotyka naszych emocji, dotyka naszych partnerów, naszych wyobrażeń, nie wiemy, jak opanować lęk. I pewnie czym, jest, czym lepiej jesteśmy przygotowani na opanowanie lęku i lepiej wcześniej pracowaliśmy nad sobą i nad własną ja, to zdajemy sobie sprawę, na jakim pułapie kortyzolowym jesteśmy. No, trzeba po prostu medytować, Greg.
No ja na końcu jakoś podsumuję, jak będę miał ostatnie zdanie, ale jeszcze damy Agnieszce się wypowiedzieć. Co ty, Aga, jaka jest twoja perspektywa po tym, co wysłuchałaś?
Ciągle w tym samym temacie? A propos medytacji, to rzeczywiście ja wczoraj rano, zanim do mnie zadzwoni, nie właśnie, zanim do mnie wysłałeś tego maila o dwunastej dziesięć dramatycznego, to ja o godzinie dziewiątej medytowałam przez dziesięć minut. Może to mi też pomogło. Um, ale ja chciałam powiedzieć historię kryzysową z mojej, z, z historii mojej firmy, taką trochę anegdotyczną, natomiast ja generalnie uważam, że kryzysy są nam bardzo potrzebne, żeby się mocno rozwijać. I ja czekam na kryzysy w taki sposób. Oczywiście ich nie planuję, <laughs> to nie o to chodzi, ale chodzi o to, żeby z takiego kryzysu wyjść mocno, bardzo wzmocnionym. I ja tak traktuję kryzysy, dlatego uważam, że one są bardzo rozwijające. Taki przykład, bardzo wcześnie Ulala Chef. Pierwsze nasze weekendy z obłożonymi, z, z wielą, z dużą ilością przyjęć. I słuchajcie, dzwoni do mnie klient, ja siedzę przy śniadaniu, niedziela, rodzinne śniadanie, dzwoni do mnie klient i mówi: Agnieszka, o co chodzi? Dzwoni do mnie żona, ktoś jej puka w okno, to są twoi kucharze, są gotowi, żeby nam zrobić przyjęcie, ale my dopiero za dwa tygodnie mamy to przyjęcie. I wiecie, ja sobie wtedy zdałam sprawę z tego, że to nie jest tak, że, że kucharze mieli pojechać na za dwa tygodnie do tego klienta, tylko, tylko problem jest taki, że oni mieli być w zupełnie innym miejscu, a nie pukać w to okno. W zupełnie innym miejscu Warszawy. Prawdopodobnie w zupełnie innym menu być może również, więc no dramat.
Na szczęście byli na tyle wcześnie i mieli odpowiednie menu, tylko nieodpowiedni adres, że zdążyli bez poślizgu, wydali przyjęcie chrzciny na tam, nie wiem, dwadzieścia osób. Wszyscy byli mega zadowoleni, ale ten kryzys, naprawdę zimnym potem przez chwilę się oblałam, bo ten klient był bardzo sceptyczny i tam wiercił mi dziurę w brzuchu już dużo wcześniej o różne rzeczy. Ja mówię, no przy, złapał nas, złapał nas. Natomiast ten kryzys, ten mini kryzys tak naprawdę, bo to nie był żaden kryzys większy, ale bo nauczył nas tego, że słuchajcie, kucharze to są kucharze, oni robią wiele rzeczy w jednym momencie, są w samochodzie, jadą z zakupami, jadą i tak dalej, jakby są w takim e, tempie, pracują i z tyloma wątkami, że trzeba ich po prostu tak wesprzeć systemem, żeby takie sytuacje im się nie zdarzały, żeby on nie musiał zaglądać do skrzynki mailowej, czytać, gdzie on tam ma pojechać, tylko on ma pod, pod palcem w es em esie, który do niego przychodzi na dwie godziny wcześniej. I tak zbudowaliśmy system, że ten system ich tak wspiera i to jest kryzys, który, któremu jestem wdzięczna.
Dzięki. Dzięki wam wszystkim. Zastanawiam się, co mogę powiedzieć gwoli podsumowania. Może dopowiem, jakie było moje wczoraj doświadczenie, jako że jestem na bieżąco. No więc jak odebrałem rano telefon, że pewne zasady w przestrzeni, w której miało to wydarzenie się odbyć, się zmieniły, no to jeszcze w dodatku miałem za moment zaplanowaną jakąś sesję z klientem, więc musiałem się trochę otrząsnąć. I myślę, że ponieważ wcześniej się zastanawiałem, co by było gdyby, no bo sytuacja wokół jest jaka jest, to pomyślałem od razu o tych rzeczach, które mogą wypłynąć dobre z tej sytuacji, że to się nie odbędzie. Nie wiem, to jakoś spróbowałem spojrzeć na to z tej strony. I po prostu tak, co zrobiłem, no to powiadomiłem, powiadomiłem partnerów, bo to uważałem w pierwszej kolejności trzeba zrobić. A potem wysłałem tego, tę wiadomość, no i starałem się, żeby ta wiadomość była w miarę zrównoważona. I tutaj Agnieszka się odezwała. Też powiem, nie tylko Agnieszka. Paweł do mnie dzwoni, tylko późno przeczytał wiadomość, już Agnieszka wszystko zorganizowała. Paweł mówi, co ty w ogóle robisz? Jak ty odwołujesz wydarzenie? Trzeba było od razu do mnie zadzwonić. Ja bym ci zorganizował miejsce, ja bym ci wszystko zorganizował. Więc chyba największa lekcja w tej sytuacji dla mnie, a propos tego kryzysu, to tak jak mówi Warren Buffett, że jak wiecie, jak, jak idzie odpływ, to wszystko widać, kto stoi w morzu bez gaci. I I wydaje mi się, że w tej konkretnej sytuacji e, dokładnie właśnie to poczułem, czyli poczułem też, że jest jakaś grupa osób, na których mogę mega polegać i e, że ta praca, którą, którą wkładam też w tworzenie tego wszystkiego, to tak naprawdę jest jakaś inicjatywa społeczna. Też mnie nauczyła tego, że, że jakoś takiego życia społecznego i bycia wśród ludzi, to wczoraj bardzo poczułem, także wszystkim jeszcze raz za to dziękuję. Myślę, że to wsparcie osób bliższych, dalszych i wyrozumiałość wszystkich w kontekście tej sytuacji pozwoliła mi gdzieś tam znaleźć sobie spokój. Też medytowałem rano przed odebraniem nawet tego telefonu, więc może to też pomogło. Ostatnio bardzo regularnie medytuję znowu. I, i myślę, że to było to. A potem już trzeba było działać. Także dzięki wam bardzo.
A mogę coś jeszcze dodać? Bo jest jeszcze taka jedna cecha, która jest ważna przy kryzysie, myślę sobie, i to jest taka wola walki do końca.
No pewnie. Hmm.
I o tej woli walki do końca kiedyś Paweł Sieczkiewicz u ciebie mówił w swoim podcaście, w waszym podcaście.
Tak. Nie wiem, czy jeszcze tutaj jest na sali, ale
Nie wiem, czy jest Paweł, ale Paweł opowiadał historię o tym, jak to wspólnicy, wspólnik chciał zamknąć firmę, która dzisiaj się nazywa Telemedico i kwitnie, a Paweł powiedział, to ja powalczę jeszcze dalej. I w tym kryzysie wczorajszym też tak było, nie?
dokładnie.
Że e, gadaliśmy i, i ustaliliśmy, że będziemy walczyć o to, że trzeba po prostu walczyć. To nie jest tak, że jakaś tam pierwsza z brzegu historia nas po prostu zwala z nóg. No nie w takim biznesie.
No właśnie, także dzięki wszystkim, a wszyscy ci, którzy gdzieś tam stają w obliczu kryzysu, czy co gorsza, myślę, że wiecie co jest, jeszcze mam taką jedną refleksję, że wydaje mi się, że bardziej gorszym zjawiskiem jest to, że boimy się kryzysów, niż to, jak reagujemy, gdy one naprawdę zachodzą. Czyli generalnie wydaje mi się, że jesteśmy mentalnie tak przystosowani do kryzysów, że kiedy one następują, to naturalnie znajdujemy rozwiązania tych kryzysów, a żyjemy bardzo dużo w czasie, bojąc się potencjalnych kryzysów, które nigdy nie następują. I taką mam też refleksję. A propos rozmów z różnymi ludźmi, którzy się, z którymi rozmawiam i jak, tak jak i ja, boją się różnych rzeczy. I myślę, że to życie w tej obawie jest, drenuje bardziej z emocji, z energii, niż de facto zarządzanie kryzysem, który trwa tylko chwilę. Bo czym jest ta chwila versus całe życie, które możemy żyć w napięciu i w oczekiwaniu na ten kryzys, który może nastąpić. Słuchajcie, bardzo wam dziękuję. Gośćmi tego, tej rozmowy jeszcze powiem, bo to się nagrywa, byli może po kolei Jarek Banacki, cyfrowe kropka p l, Agnieszka Górska, Ulala Szef, Iza Lewandowska, la millou, Basia Zych, Employer Branding Institute, Paweł Prasuła, Grupa E I P. Dzięki wam bardzo za tą rozmowę.